Cześć, cześć, cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z G cztery Skins oczywiście i ze mną taka skromna ekipa, jest Damian.
Aha, skromna ekipa, ja czemu tak?
No, no że, no że mało nas tak. E, a jest nas mało z racji tego, że nagrywki tak dosyć dzisiaj chaotycznie na szybko i po prostu tak, na spontanie, y, no i nie ogarnęliśmy nikogo, y, ale tam czytam komentarze, no jak jest możliwość, no to zawsze kogoś ogarniamy.
Ja jestem cześć. Na spontanie, no.
Dzisiaj też y, Patryk nie mógł, bo coś mu wypadło tam w Poznaniu, także
A co tam, no jak coś? Przecież chleję tam z maślokiem, no.
no, y, także no tak to wygląda. Y, będziemy się klasycznie batelkować, jakieś pytania będą. Y, Damian, zrób battle.
Dobra.
A ja przypominam, że z kodem TOKIOX macie plus pięć procent do doładowania na stronie i darmową skrzynkę Milspec tą oto tu do otworzenia. Y, oczywiście strona dla osób pełnoletnich, y, to proszę pamiętać. I otworzymy sobie szybko y, Expika, Diamondzika, dawno nie otwierałam. No i klasika W P, no to jest chyba już do mnie przypisana ta, ta W P.
Nie mam pomysłu. Dobra, zrobię takiego spokojniaka, co?
Ta, spokojniaka myślę.
dwadzieścia skrzynek.
Czekaj, dzienna skrzynka jeszcze. O! I dodatkową skrzynkę dostałam, klasa. Yy, no, pamiętajcie, kodziki będą w trakcie gdzieś, więc proszę uważnie oglądać. I jeszcze na szybko, Damian poczeka, yy, wylosujemy sobie, yy, znaczy wybierzemy sobie skinka do... Yy, no do wylosow-, do wylosowania, znaczy do tego, do, do giveawaya, tylko że jest problem, bo yy, widziałam taką ładną emusię i już jej nie ma.
Może ktoś już wypłacił szybciutko.
Mhm. No chyba tak.
Chyba że, chyba, że gorszy stan, albo może cenę zmieniła.
Ej, na, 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 bo ten... A jest, jest, jest! Jest tutaj ten y, zwój, tak? Golden. M W jest, biorę. Y, pamiętajcie, co trzeba y, zrobić. To publiczne subskrypcje, like, komentarz i y, działający trading. Pamiętajcie o tym, bo ostatnio, y, no jak nagrywałam, to sporo, mm, sporej ilości osób po prostu poleciał skin koło nosa, bo nie macie publicznych subskrypcji.
Dokładnie i przez to tracicie free pieniądze.
Dobra, ja przyjęłam już skinka. Yy, przyjęłam skinka. Yy, dobra.
Może ja zadam pierwsze pytanie, takie na szybko wymyśliłem i ty potem swoje dokleisz jakieś.
No. Dobra.
Yy, w jakim wieku i w jakich okolicznościach zapaliłaś swojego pierwszego papierosa?
<laughs>
Albo e-papierosa.
Yy, no to... No to to był... Wydaje mi się, że chyba pierwszy papieros to pamiętam był... Bla- były moje pierwsze papierosy, to były Black Devile czekoladowe.
Oho.
Smakowe. I... Yy, I to było, wydaje mi się, jakoś... Yy, Ja wiem, po szesnastce, gdzieś w wieku szesnastu, coś koło tego. Yy, to był tak pierwszy, ale to wiesz, no to było takie młodzieńcze, że o, że spróbuję sobie i tego, no ale wiadomo, zawroty głowy, yy, nudności i tak dalej, no więc to mnie gdzieś odrzucało i, i, i nie paliłam.
No, no, no.
Ale gdzieś bardziej to było takie, że jak się na kolonię jechało, to ktoś tam, wiesz, yy, się za...
Wyciągnął paczkę.
wyciągnął paczkę i tego, no ale na tej zasadzie, ale ja jakby od, od zwykłych szlugów ogólnie już w stronie, bo był okres właśnie, co mówiłam, miałam imprezowy okres, no to wtedy faktycznie gdzieś ta paczka dziennie szła, ale to mówię, to był okres kilku miesięcy i miałam akurat tak na plus, że nie uzależniałam się od papierosów, więc mogłam sobie w każdym momencie y, to rzucić, powiedzmy, i, i po prostu to było tylko tak do, do imprezowania.
Mhm.
No i skończył się okres imprezowy, skończyły się papierosy i dziś nie jestem w stanie, nawet jak przechodzę koło osoby, która pali zwykłe papierosy czy coś, nie jestem i nie jestem w stanie, jest mi po prostu autentycznie niedobrze, nie lubię po prostu zwykłych papierosów.
To jebę strasznie. O, wygrałem.
A, wygrałeś, ale w ogóle się nie, <laughs> nie zwróciła batla.
A papierosa?
E-papierosa, yy, no to coś tam było, gdzieś w liceum, no to ktoś miał, no to ja, ja jako stricte swojego nie miałam, ale jak ktoś miał, no to, no to sobie tam y, faktycznie zapaliłam, ale y, no u mnie to tak mówię, to tak było trzy po trzy, nie? Gdzieś te jednorazówki to bardziej teraz, nie? Jak one zaczęły wchodzić, to na studiach. Ale tako jako tako, żeby mieć swojego epeta, no to nie.
Prosim.
No.
No dobra. Yy, to u mnie troszkę inna sytuacja była, bo wiadomo, w okresie dojrzewania gimnazjum, yy, liceum, technikum, no to tam znajomi popalali se szlugensy, nawet yy, biernie już palili.
No.
No ja nigdy, nigdy jakby no, no nie chciało mi się tego próbować, jakby nie miałem tak, że o, może sprawdzę, może będzie ten, no, no nie, jakby właśnie mnie te szlugi odrzucały, szczególnie, że u mnie rodzice palili, yy, więc nie chciałem, ale pierwszego e-papierosa zapaliłem chyba w wieku szesnastu lat, właśnie gdzieś w technikum, jak tam te wchodziły takie pierwsze, takie podłużne, małe pierdki, no to gdzieś tam popróbowałem sobie od kolegi czy coś wziąłem, a pierwszego szluga, tak szczerze, to nie wiem, czy nie zapaliłem przypadkiem w, chyba na I E M-ie którymś, powiem ci, jak pojechałem pierwszy, nie, drugi raz spotkać się chyba z ekipą tam, z pompą, nie?
Mhm. No. No.
I pamiętam, że no tam, wiesz, wiadomo jak jest, nie? Że cały czas na bombie się <laughs> chodziło praktycznie, no i yy, mówię, ty, jakie kupić? No Marlboro Goldy kup w grubej. I mówię, dobra.
O Jezu, no.
I pierwszy raz Marlboro Goldy w grubej zapaliłem, tak mnie styrało.
No.
No i ogólnie też nigdy nie miałem tak, że biernie paliłem, zawsze to gdzieś właśnie eventy, no to powiedzmy dwa, trzy razy w roku jakąś paczkę brałem właśnie na taki wyjazd i, i, i tyle, no a jak wracałem do domu, to nigdy zwykłych jakby papierosów nie paliłem.
Ta.
No czasami się zdarzało jakąś jedną sztukę yy, przez miesiąc może spalić, ale to tak dla towarzystwa.
Ale jeszcze było tak, że yy, yy, tak, i jeszcze było tak yy, za czasów tam licealnych, jak jeszcze się mieszka, ja mieszkam z rodzicami, no to jeszcze yy, na osiedlu taki yy, pan robił te skręciochy, w sensie takie sam robił, nie?
Wygrałaś. Mhm.
No tam po czterdzieści groszy czy coś, no to się tam pukało yy, w okno i tam, i tam faktycznie się coś jednego kupowało i <laughs> pamiętam, żeby, żeby palce nie, nie śmierdziały papierosami, no to w trawę się wycierało czy coś, żeby, żeby rodzice nie wyczuli, nie?
Tak, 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 no.
No ale mówię, to były takie, to były takie, no to były takie krótkie epizody, powiedzmy. No, ale się podrapałam, kurde.
Co to za battle naszpącony. Dobra, dawaj drugie pytanie jakieś. No jestem ciekaw, co tam masz jeszcze zakitranę.
Eee, a ja o coś miałam pytać. No dobra, yy... Dobra, czy jest coś, co, czy było albo jest coś w twoim życiu, czego żałujesz?
Mm, no jest. W sumie.
No to słucham.
Przez moją cechę, której nie lubię w sobie, mianowicie jak to mówią, znaczy jak to mówili rodzice, czy tam nauczyciele, yy, zdolny, ale leń. No i, no i takie do dwudziestego, powiedzmy, nie wiem, czwartego roku życia miałem dosyć olewcze podejście do życia, do obowiązków i ogólnie do, do zarabiania pieniędzy i wydaje mi się, że jakbym trochę dojrzał tam wcześniej, nie wiem, w wieku dwudziestu lat, w sensie miałbym inne podejście do tych wszystkich rzeczy, no to, to bym się fajnych pieniędzy pewnie dorobił i też pewnie dużo rzeczy by mnie nie ominęło, o których nie będę mówił.
No, no. No. No.
Yy, więc no tego żałuję, że tak późno powiedzmy mm, dojrzałem do tych rzeczy.
Się ogarnąłeś. No.
No ogarnąłem się, no.
Mhm. No, ja wychodzę z założenia, znaczy pewnych rzeczy ja mogę powiedzieć, no ale w ogóle robimy battle na minus.
O. I na minus, chciałem to powiedzieć, no.
Cały czas jest na minus, nie?
Dobra, skleję takiego, że na plus też wyjdzie.
Dobra. Ja wychodzę z założenia, że y, pewnych rzeczy w życiu jest szkoda, yy, że jest przykro, jest szkoda, ale wychodzę z założenia, że raczej, w sensie ja mam takie, że niczego w życiu się nie żałuję. Wszystko było, tudzież jest po coś i yy, najwidoczniej tak musiało być, a nie inaczej. I ja podchodzę do tego tak, więc mówię, pewnych rzeczy na pewno jest szkoda, na pewno przykro, ale, ale czy żałować, to chyba u mnie nic, chyba u mnie nic takiego nie było.
A nie miała, nie masz tak, że załóżmy poznałaś osobę w swoim życiu, której nie chciałaś poznawać już po czasie jakby i żałujesz, że ją poznałaś.
No.
Nie miałaś tak?
Yy... No, jeśli chodzi prywatnie, tak, no to...
Tak, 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 no.
Yy... No nie wiem, w sensie mówię, że może nie, ża- nie że żałuję, bo mówię, wszystko jest po coś, no, po co się ta osoba pojawiła w twoim życiu. Yy, no i mimo, że może dziać się różnie, no to raczej chyba tak nigdy nie pomyślałam, bo mówię, we- według mnie zawsze coś się dzieje po coś, no.
Nawet, nawet jak tam jakieś e, negatywne rzeczy w tobie wzbudzała ta osoba, to też uważasz, że po coś jakby to było.
Tak, uważam, że tak, czy można to brać jako lekcję, czy jakieś inne rzeczy, ale jakby ja też nie jestem mściwą osobą ani nic z tych rzeczy, więc yy, nawet jak gdzieś ktoś u mnie wywoła negatywne emocje, to ja po prostu wolę, mówię, się odsunąć i sobie dać to na, mm, na tył kartki po prostu, no i, i sobie lecieć dalej, nie?
Okej.
Na tej zasadzie.
Okej. Ja właśnie, ja właśnie miałem tak kilka razy, że, że no kilka, kilka znajomości jakby chciałbym zeskipować ze swojego życia, nie?
No. No to każdy tak miał, nie?
Ale to wiadomo, no to po czasie się człowiek dopiero dowiaduje pewnych rzeczy i i jest jak jest, nie?
Dobra, batla lekko na plus.
Tak.
Lekko na plus, no.
I ja wygrałem.
Rób, rób. Dobra.
Dobra, dawaj pytanie.
Eee... Dobra, czy pamiętasz swoją pierwszą uwagę w szkole?
O kurde. Moją pierwszą uwagę, no przez okres, nie no, podstawówce, nie, nie, nie. No ale powiedzmy w klasach jeden trzy byłem wzorowym uczniem, wręcz yy, rodzice byli pod wrażeniem moich stopni, mojego zachowania, zawsze taki ułożony.
No. No.
Yy, a pierwszą swoją uwagę, kiedy ja dostałem? Chyba wiem, kiedy dostałem. Yy, no bo wiadomo, że w każdych klasach, yy, znaczy w każdej szkole są takie nauczycielki, które no są ostre, bym powiedział, nie?
No.
Że jakby trzymają rygor i tak dalej i nie za, za wiele pozwalają na lekcjach. No i pamiętam, że gdzieś tam, nie wiem, czy to było na matematyce, chyba na, na matematyce w czwartej podstawówce to było. Mm, gadaliśmy z kolegą gdzieś tam z tyłu i pani od matematyki chyba miała gorszy dzień, bo strasznie jakby no od razu zobaczyła, że my rozmawiamy i zwróciła nam uwagę jedną, no ale to wiesz, no jak, jak dzieciaki, nie? No zwrócić uwagę, no to tam ciszej trochę gadają, ale dalej gadają, nie? Zazwyczaj.
No tak.
No i my se dalej tam gadaliśmy i ona to zobaczyła i nie minęło, nie wiem, pięć sekund od, czy tam dziesięć od, od tej jej uwagi w naszym kierunku i powiedziała, dobrze, to panowie z tyłu wpisuję wam uwagę. I wtedy to było takie, że Boże, co ja rodzicom powiem, nie?
Uuu.
Moja pierwsza uwaga w szkole.
No.
No to czwarta podstawówki była.
No to ja <laughs> pamiętam pierwszą uwagę, z racji tego, że tak jak też wspominałeś, byłeś takim wzorowym i tak dalej, no to ja też już w poprzednim odcinkach mówiłam też, że byłam taka, yy, no właśnie dobrze się uczyłam, bardzo dobre wzorowe zachowanie i w ogóle i, i takie, taką byłam powiedzmy no prymuską i yy, w, no trochę, można tak powiedzieć i I kiedy?
Kujonką.
I to było w podstawówce. Nie mam pojęcia, która klasa, ale gdzieś z tych, mówię, gdzieś z tych pierwszych, nie pod koniec. Yy, dostałam pierwszą uwagę na angielskim. <laughs> Pamiętam to do dzisiaj.
Oho.
Na angielskim.
Co przeskrobała?
Bo pierwszy raz yy, usiadłam z kolegą w ławce. Nie, nie z dziewczyną, tylko z kolegą. No i wygrałeś i lekki plus, dobra, rób.
Mhm.
No i pierwszy raz... Yy, tak, usiadłam z kolegą i zaczęliśmy się wygłupiać. I zaczęliśmy pierdzić pachami.
Jezus Maria.
Zaczęliśmy pierdzić pachami na angielskim i pan, i zaczęliśmy się chichrać.
No.
I pan, od, nie wiem co mi też <laughs> odjebało do łba. No ale, yy, no i zaczęliśmy się śmiać. I pan od angielskiego, że, yy, że proszę Ola z tam panem X yy, z zeszytami, a ty jeszcze wtedy były uwagi, były uwagi i rodzice musieli te uwagi podpisać.
Podpisać, no, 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 no.
Podpisać, że przeczytali tą uwagę, nie? I ja... Yy, I napisał nam normalnie, oddzielił tam kreską, napisał uwagę, że właśnie, że niestosowne zachowanie, że przeszkadzanie na lekcji, że pierdzenie pachami, uuu.
<clears throat> Ale sypło.
No. I takie rzeczy. I ja pamiętam,
Co jest?
i ja pamiętam, że tak ryczałam, okropnie, siedziałam po prostu na lekcji i ryczałam, bo nie miałam bladego pojęcia, jak pójdę do rodziców i powiem im, że dostałam uwagę, nie?
Uwaga, zapierdzenie po...
I... Ale to już <laughs> pal licho w to za co? Że dostałam uwagę, ja, rozumiesz, ja, gdzie ja zawsze byłam za większość rzeczy wyróżniona czy coś. I było mi tak źle, że wracałam wtedy, pamiętam, że z bratem zawsze wracałam i przez całą drogę ryczałam i tego.
Mhm.
I on mówi, że powiedz im od razu, będzie lżej i tak dalej, nie? No to przyszłam, powiedziałam, było jak było, tak.
Była jakaś kara za uwagę? Jakiś szlaban, czy nie?
Czy kara to nie, ale się tam dostało pasem po dupie, no wiadomo, i już więcej czegoś takiego nie zrobiłeś, nie?
Nie.
No, ale, ale tak to było i, i ten. No.
Ej, wiesz, że ja nigdy nie dostałem pasem?
O, widzisz?
Nigdy.
No, ale ja się przynajmniej...
Nigdy.
Ym, no, ale to było u mnie takie wyrywkowe, ja nie wiem, co mi wtedy w ogóle strzeliło do łba, nie? To było takie nie w moim stylu. Ale dlatego ja zawsze siadałam z dziewczynami, ale miałam ten minus, że pan od, yy, pan od polskiego yy, potem zaczął sadzać mnie z chłopakami, bo uważał, że mam dobry wpływ i wtedy się jakoś bardziej skupiałem na lekcji i tak dalej, nie? Bo ja nigdy nie gadałam, zawsze notowałam, pisałam, czy robiłam zadania i tak dalej, nie? Ale no.
Ja, ja się zawsze wstydziłem z dziewczyną siedzieć w ławce tam w podstawówce i pamiętam, że mieliśmy właśnie, nie wiem, czy to było W D Z, czy co to było i pani nauczycielka powiedziała, no to teraz się zamieniamy miejscami tak, że każdy siedzi z dziewczyną, bo nas było porówno, nie?
No.
Tyle samo dziewczyn, tyle samo chłopaków i każdy tak niezręcznie siedział, nie wiedział, co ma zrobić ze sobą, nie?
No widzisz.
Teraz ty robisz.
Nie, teraz kończymy.
Aha, już koniec.
Już koniec, ja sobie otworzyłam najfika, ale nic nie wyleciało.
Mhm.
Także widzowie, yy, pamiętajcie, kod TOKIOX, grajcie rozważnie i mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia.
I pytanka prosimy w komentarzach, jakieś ciekawe.
Tak, i pytania. Ja właśnie, kurde, no teraz ja sobie je spiszę, bo tam widziałam, że kilka osób pisało yy, na, pod komentarzem pytania, to ja sobie je spiszę na ten i... Yy, no i pamiętajcie o tych pytankach, nie? Że jakbyście mieli coś ciekawego, wam się nasunęło. Także yy, miłego, do zobaczenia, pa!
Narka.